Zagrajnika dopinguje Kinguin.
ZagrajnikTV.
Hello Games, 15-osobowe studio znane z cyklu prostych platformówek 2D. Rok 2016. Przez kilka chwil cały świat wierzy, że Hello Games potrafi stworzyć wszechświat.
Der Angriff Steiners war ein Befehl! Denkt es nichts weiter als ein Haufen niederträchtiger, treuloser Feiglinge!
No i stało się to, co stać się musiało. Rozpędzony do granic możliwości hype train wykoleił się z hukiem, a internauci podzielili się na dwa wojujące obozy. Ten głośniejszy, niezadowolony, wytyka grze brzydotę, nudę, wysoką cenę i tragiczną optymalizację. Nic więc dziwnego, że ci, którzy czekali na No Man's Sky przez lata, zastanawiają się teraz, czy rzeczywiście jest to zła gra. Nim jednak dojdziemy do tego, jaką grą jest No Man's Sky, kilka słów o tym, czym w ogóle No Man's Sky jest. Tytuł ten otóż pozwala na eksplorację niemal nieskończenie wielkiego wszechświata. Grę zaczynamy jako rozbitek na losowej planecie, a naszym celem jest wydostać się z niej i dotrzeć do centrum galaktyki. To jak tego dokonamy i czy w ogóle się na to zdecydujemy, zależeć już będzie wyłącznie od nas. Tak czy owak, zwiedzimy dziesiątki proceduralnie generowanych planet, zamieszkiwanych przez niezliczenie wiele proceduralnie generowanych form życia. Trochę powalczymy, trochę pohandlujemy i z całą pewnością więcej niż trochę powydobywamy. Tak właśnie w największym skrócie wygląda No Man's Sky i tak mniej więcej zapowiadali grę twórcy. Według wielu graczy jednak zdecydowanie więcej zapowiadali niż zrobili, a wyraz swemu niezadowoleniu dają, przytaczając pewien słynny już komentarz z portalu Metacritic. Oto więc lista zarzutów, jakie użytkownik Maksimowicz postawił No Man's Sky.
Will you be able to play with your friends?
Yeah.
Is there a competitive element?
Im bliżej było premiery No Man's Sky, tym bardziej mgliste były zapowiedzi dotyczące trybu multiplayer. Dziś natomiast wszystko wskazuje na to, że nigdy nawet nie było go w planach.
Will there be NPC?
Obecności innych graczy doświadczyć możemy jedynie pośrednio, odwiedzając odkryte przez nich planety, czy podziwiając nazwane przez nich gatunki roślin i zwierząt. Tymczasem wielu graczy, w tym także i ja, miało nadzieję na odkrywanie wszechświata wspólnie ze znajomymi i naprawdę nikt nie oczekiwał tutaj wielkiego MMO. Za mgliste obietnice i trzymanie graczy w niepewności do samego końca wielki minus.
Will the word follow appear on the
Niektórzy gracze uważają, że topografia badanych planet jest monotonna. Brakować ma na nich gór z prawdziwego zdarzenia czy głębokich jaskiń. Wydaje mi się jednak, że gracze ci nie grali w No Man's Sky zbyt długo. Choć każda z napotkanych planet to tylko jeden biom, co zachęcić ma do odwiedzania jak największej ich liczby, to jednak wystarczy jedynie kilkanaście minut lotu nad powierzchnią, by trafić zarówno na monumentalne łańcuchy gór, jak i ziejące pustką kaniony. Także dna zbiorników wodnych sięgają tu rzeczywiście głęboko, w akwenach roi się od specyficznej fauny i flory, a czasami zdarza się trafić na zatopione bazy czy ruiny.
Fabułę w No Man's Sky nazwać można co najwyżej szczątkową. Główny bohater kieruje się tu wskazówkami enigmatycznego bytu o nazwie Atlas, poznając po drodze raczej nieskomplikowane historie przeróżnych prastarych cywilizacji. Na szczęście brak porywającej fabuły ani nie jest w No Man's Sky problemem, ani nikt jej nie obiecywał, ani też nikt się jej specjalnie nie spodziewał. To samo tyczy się napotykanych postaci, które nie miały być przecież interesujące. Interesujący jest za to sposób komunikacji z obcymi. Kolejnych słów uczymy się pojedynczo i zanim poznamy obce języki w pełni, nieraz będziemy się musieli domyślać, co kosmici chcą nam przekazać. Prawdą jest, że No Man's Sky nie stawia przed graczem żadnych wyzwań. Niby musimy uważać na temperaturę, radiację czy dzikie zwierzęta, ale tak naprawdę, żeby zginąć, trzeba się tu naprawdę postarać. A nawet jeżeli zgon nam się przydarzy, nie ma z tego tytułu żadnych negatywnych konsekwencji. Sęk w tym, że to żaden problem, bo to właśnie nieśpieszne tempo gry i fakt, że jest ona tak relaksująca, stanowią o jej sile. No Man's Sky nie jest bowiem kolejną grą, w której trzeba przeżyć. Tutaj chodzi przede wszystkim o to, żeby podziwiać. Z tych samych przyczyn więc brak wyraźnego zakończenia także trudno postrzegać jako wadę. Mimo tego, że nie zgadzam się z większością zarzutów z listy Maksymowicza, mam swoje własne zastrzeżenia względem gry, na którą czekałem niemal 3 lata. Oto i one. Tych wszystkich, którzy liczyli na wiarygodny wszechświat pełen najróżniejszych ciał niebieskich, muszę rozczarować. No Man's Sky to gra w odwiedzanie planet skalistych i tylko ich. Nie ma gazowych olbrzymów, czarnych dziur czy różnych typów gwiazd. Tylko planety typu ziemskiego, tylko żółte karły. Tempo poruszania się po gigantycznych planetach jest w No Man's Sky stanowczo zbyt wolne i nie mogę pojąć, czemu nie ma tu jakiegoś łazika. Byłoby to nie tylko wygodne, ale i w znacznym stopniu urozmaiciłoby grę. Podobnie jak możliwość pływania jakąś motorówką po akwenach. Jeśli już zdarzy się nam zginąć, to najpewniej wyłącznie z powodu niewygodnej walki. Nasza broń jest ociężała i niecelna, a przeciwnicy szybcy i mali. Potyczek nie ułatwia także fakt, że z niewiadomych przyczyn broń nie przeładowuje się automatycznie i ciągle trzeba pamiętać o tym, by robić to ręcznie. Tak naprawdę jednak większość wyżej wymienionych bolączek to kwestie zupełnie subiektywne. To, co dla jednych jest wadą, inni postrzegają jako zaletę. Jest jednak jeden obiektywny problem No Man's Sky, który w największej mierze przyczynił się do tak negatywnego odbioru gry. Optymalizacja. O ile na PlayStation gra chodzi jeszcze względnie płynnie, zaliczając spadki liczby klatek jedynie od czasu do czasu, o tyle na PC-tach gra była w dniu premiery niegrywalna. Tytuł w mniejszym lub większym stopniu przycinał na każdym blaszaku i to niezależnie od jego konfiguracji. Ba, o ile posiadacze nieco słabszych maszyn mogli jeszcze jako tako pograć, o tyle ci, którzy mieli akurat komputer z NASA, na przykład z dwoma GeForce'ami 1080 na pokładzie, nie mieli już na co liczyć. Mimo pośpiesznego łatania, ta nieciekawa sytuacja utrzymywała się jeszcze w 2 dni po premierze i dopiero udostępniony trzeciego dnia patch eksperymentalny pozwolił na zabawę bez nieznośnych przycięć co kilka sekund. No Man's Sky trzeciego dnia zmartwychwstał i choć do tej chwili nie oferuje płynności, jakiej można by się spodziewać po jego oprawie, to jednak w końcu da się w niego grać. I mimo tyrady, jaką właśnie usłyszeliście, jest to gra naprawdę przyjemna.
Pomijając aspekty techniczne, największym kłopotem No Man's Sky był marketing. Od wielu miesięcy gra reklamowana była jako produkt dla wszystkich, jako gra, w której każdy znajdzie coś dla siebie, bo w końcu jest taka wielka i rewolucyjna. Tymczasem No Man's Sky to nie tyle gra nie dla każdego, co tytuł dla bardzo nielicznych. Wydaje mi się wręcz, że nie jest to nawet gra sensu stricto i jeżeli tylko przyjąć takie założenie, to może się okazać, że zabawa jest tu całkiem przednia. A na czym ta zabawa polega? Przede wszystkim na podziwianiu. I doprawdy jest tu co podziwiać. Właściwie każda planeta, na jakiej wylądujemy, potrafi nas czymś zaskoczyć i to nawet pomimo faktu, że klocki, z jakich gra składa kolejne globy, zaczynają się powtarzać już po kilku godzinach. Trafiamy więc na malownicze łąki, do uroczych zagajników, na gigantyczne pustynie czy piaszczyste plaże rozległych jezior. I rzeczywiście, każdy las i każda jaskinia są w jakiś sposób unikatowe. Każde mijane miejsce ma swój charakter. Do tego przez co najmniej kilkanaście godzin zaskakiwać nas będą coraz to wymyślniejsze zwierzęta zamieszkujące wszystkie te przedziwne planety i przeróżne relikty dawnych cywilizacji nawiązujące w większości do klasyków literatury science fiction. Ci wszyscy, którzy po prostu uwielbiają zwiedzać fantastyczne światy, znajdą tu zabawę na dziesiątki godzin i z całą pewnością będą do gry wracać raz na jakiś czas, choćby po to, aby odkryć jeszcze jeden nowy, wspaniały świat. Zapytacie pewnie, jak to możliwe, że mimo tak wielu bolączek bawiłem się przy No Man's Sky przez ponad 20 godzin i dotąd mi się to nie znudziło. Cóż, ja właśnie jestem jednym z tych dziwacznych graczy, do których No Man's Sky jest skierowane. Jestem tym dziwnym graczem, który w Minecrafcie zamiast budować, godzinami szukał najpiękniejszego miejsca pod budowę bazy. Jestem tym graczem, który choć nienawidzi samochodówek, przysiedział dobrych kilkadziesiąt godzin przy beznadziejnej wyścigówce Fuel, jeżdżąc wzdłuż i wszerz po jej pustym, acz pięknym świecie. Jestem tym graczem, który potrafi odpalić GTA 5 tylko po to, żeby przejść się po górach i podziwiać widoki. Jestem tym graczem, który co rusz zachwyca się pięknem Drogi Mlecznej w Elite Dangerous. Jestem po prostu dziwnym graczem. Tak więc jeśli macie podobnie, być może No Man's Sky da wam masę uciechy. I to nawet pomimo faktu, że nie jest to Space Sim, Survival ani gra ekonomiczna. No Man's Sky to nie jest zła gra. To po prostu gra nie dla każdego. A co wy myślicie o No Man's Sky? Uważacie, że gra to perfidny skok na kasę, czy może jednak planujecie dać jej szansę? Piszcie w komentarzach. Zapraszam też na zagrajnikowego Face'a, forum i Patronite'a. No i trzymajcie się! Zagrajnika dopinguje Kinguin.